Christus labor meus crucifixus est, crucifixus est.
W ewangelicznym opisie spotkania Jezusa z Samarytanką przy studni możemy wychwycić ciekawe, charakterystyczne dla Jezusa sposoby postępowania, rozmowy z ludźmi. Jezus bardzo prosto podchodzi do tejże kobiety i prosi ją: daj mi się napić. Sprawa tak oczywista. Każdy w którymś momencie odczuwa pragnienie. Jezus wykorzystuje sprawę wody, zwykłego ludzkiego pragnienia, sprawy związane z utrzymaniem ludzkiej egzystencji do tego, żeby rozpocząć bardzo poważną rozmowę na tematy dotyczące nie tylko jedzenia czy picia, ale w ogóle życia jako takiego. I to życia nie tylko tutaj, ale życia wiecznego. Pokazuje też, że w ten sposób łamie pewne utarte sposoby kontaktowania się z ludźmi, bo przecież Żydzi nie utrzymywali, na co zwraca też uwagę ewangelista, kontaktów z Samarytanami. Zdziwienie wyraża również ona sama. Ale Jezus zaczyna mówić o innej wodzie, o takiej, którą On jest w stanie dać. Przekonuje ją, mówiąc o faktach z jej życia, że jest kimś niezwykłym. Jawi się w umyśle tejże kobiety pytanie, czy aby on nie jest rzeczywiście Mesjaszem. Wtedy biegnie do miasteczka i mówi o tym ludziom. Co ciekawe, w tym czasie uczniowie mówią mu: mistrzu, jedz. I wtedy Jezus znowu zaczyna zupełnie inną rozmowę. Mówi: ja mam inny pokarm. Ci się dziwią, jaki? Czy ktoś inny w międzyczasie dał mu coś do jedzenia? I Jezus mówi: moim pokarmem jest pełnić wolę Ojca. W ten sposób wykorzystuje te codzienne, zwyczajne, wręcz monotonne sytuacje życiowe do tego, aby wiązać je z tym, co jest w życiu najważniejsze.
Jest to też chyba jakaś podpowiedź dla nas, bo pokazuje nam, czy uświadamia, że może zbyt mało wykorzystujemy te codzienne wydarzenia do tego, aby chociażby pojednać się z kimś właśnie przy stole, okazując trochę dobroci w tym, że komuś się poda kubek wody, czy po prostu z miłością postawi talerz zupy na stole. Ciekawa jest też konkluzja tego fragmentu ewangelicznego. Z tą kobietą przychodzą inni mieszkańcy samarytańskiego miasteczka i patrzą na Jezusa. I ostatecznie mówią: teraz już wierzymy nie dlatego, że słyszeliśmy od tejże kobiety to, co nam o nim opowiedziała, ale wierzymy, bo na własne uszy słyszeliśmy, co do nas mówił. Czyli znów Jezus przekonuje nas, że nasze przepowiadanie Ewangelii jest tylko jakimś etapem wstępnym, jest jakimś przygotowaniem, może być jakimś przygotowaniem do spotkania człowieka z nim samym, którego najlepsze kazanie nie zastąpi, najlepsza katecheza nie zastąpi. Bo każdy, tak jak przy rodzinnym stole, musi spotkać się po prostu sam z Bogiem. Ewangelia ta przekonuje mnie do tego, że najprostsze codzienne czynności, jak jedzenie i picie, mają swoją niezwykłą wagę i także odniesienie do tego, co stanowi o istocie życia. I druga sprawa, że nawet najpiękniejszej opowieści o Jezusie nie zastąpi autentyczne, osobiste spotkanie z Nim.
Christus arbor meus crucifixus est, crucifixus est.